Dzisiaj wybraliśmy się na grzybki i trafiliśmy trochę. Tu jest piękny. Skubaniutki, jaki bynio. Jeden prawdziweczek. Tutaj są malutkie, gdzie one są? Dwa. A tutaj we wiadereczku już trochę mamy i kozaków, i prawdziwków. O, ten jaka pięknota. O, mały koło niego. Patrzcie, to wszystko z tego jednego miejsca. 28 sztuk i dwa kozaki. No dużo takich malutkich jest. Patrzcie, jakie pięknoty tutaj stoją. 2, 3, 4, 5, 6. Kozak. Prawdziwek 7, 8, 9, 10. Znowu kozaczek. 11. I tak, z tej miejscówki 15 prawdziweczków i 4 kozaki. Ale pięknoty. Na takich grubych nogach, że masakra. Popatrzcie. Pięknota. Tu jeden. Tam kozaki widzę dwa. Tutaj jeszcze jest. Gdzie ty jesteś, gościu? O, a to we wiaderku. O, i to są dzisiejsze grzybki. No udało się, udało się. 70 prawdziwków i trochę kozaków.